Siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z Flatouta. I tak, będziemy się ścigać oczywiście. Jak zawsze, więc zostawcie łapeczkę, komentarz, no i subika, a my lecimy z właśnie kolejnymi tutaj trasami, które nam zostały, czyli prawdopodobnie zostały nam dwa odcinki. Prawdopodobnie, tylko mówię, no nie zawsze tak będzie. Yy, ale możemy teraz tutaj na spokojnie zrobić ten yy, najpierw zimowy, yy, żeby to przejść w ogóle na spokojnie jakoś. Więc pełne skupienie oczywiście i lecimy. No tutaj nieźle mnie tutaj poturbowali. No ale tak jak mówiłem, no jak my będziemy robić tutaj przyspieszenie i resztę, to oni też. Więc tutaj naprawdę, no trzeba tutaj zawieszanko na początek robić, a nie przyspieszenie, jeżeli chodzi właśnie o Blade'a. Nie wiem jak o inne tam chodzi, ale tutaj opony, tutaj tą resztę trzeba, naprawdę trzeba tutaj łoić, bo to jest masakra. Dobra, mamy tutaj e, jeden na cztery, więc, więc tutaj jest ciężko. Tak, kawałek tylko mamy takiego normalnego toru, gdzie się ślizgamy ostro też. Tak. Dobrze. Tu ich ładnie wyprzedziłem nawet. Podejrzewam, że za chwilę któryś mnie tutaj będzie gonić. Nawet już gonią. O, tu już popatrzyłem na minimapę i już zacząłem się stresować tymi przejazdami. Ale dobra, tam są te zakręty, więc, więc to będzie też dla nas na plus. Jedynie co mogą tutaj pod ten, pod wyrobić tą trasę. Znaczy przyspieszyć, no. No tutaj za bardzo już podjechałem.
Ej, ej, ej. Dobra, Blade'ik, ty nie możesz teraz tutaj zepsuć nam. Bo się ślizgasz, jak nie powiem na czym. O, już się bałem, że tego to zepsuję, co nie? E, aha, jeszcze jeden przejazd. To też tutaj jest tak, jak było w wcześniejszym, <laughs> że nagle patrzę, o! Tu kolejne jakieś, tak? No dobra, więc jak mamy tak w miarę zrobione auto, więc teraz jak będziemy mieć kolejne trzy tysiące, ja bym sobie właśnie poszedł ten tuning taki w miarę normalny. Nie top speeda, bo to jest taki bez sensu. Oni są już za mną tam, po drugiej stronie. Dobra, ale raczej wygraną będziemy mieć, raczej. Ja tak patrzę cały czas na tą minimapę też. Jak oni mnie tutaj doganiają. Nawet nie mam nitra. Ale dobra, mamy tą pierwszą pozycję. Więc elegancko jest. Nie trzeba było nic tutaj poprawiać. Ładnie to wygraliśmy. O cztery tysiące dostaliśmy. Więc no, warto by było tutaj się zająć, nie wiem, wydechem. A co? Weźmiemy sobie lepszy może... No albo nie. Nie, weźmiemy sobie lepszy wydech. E, dlatego, że jeżeli my weźmiemy coś innego, czyli na przykład weźmiemy coś stąd. No dobra, to możemy wziąć. To oni też będą mieć to. Tak mi się zdaje. Eee, więc my tutaj możemy teraz wziąć na przykład gravel. To. I tutaj spróbować to przejść na spokojnie. Eee, no jak widzicie, no ten żółty to jest tak jak ten. Jak beton w, w dwójce. Uparte to, niewdzięczne, że mu daruje życie. O! Teraz słońce musiało mi wyjść tutaj i mi świeci do środka. Do pokoju, co nie? Prosto w oczy. No normalnie to jest hamuwa taka, trochę. No ale... Jezu, dłuższego, dłuższej trasy nie było. Rozumiem, że tam można polec. Ale żeby tak długą trasę robić?
Jezu, z tym wyskokiem to jeszcze też tutaj odwaliłem. Dobra. Tu będę musiał się z nim naprawdę mierzyć. A te pachołki to specjalnie teraz sobie tak zrzuciłem. Ta, ta, specjalnie. Weź tutaj nie kłam, po prostu nie możesz wjechać pomiędzy. Nie no, wziąłem pod po prostu nitro, co nie? Nie ma jak sam ze sobą gadać, po prostu konwersację robić. Ale tak to już jest życie youtubera. Więc musicie mi to wybaczyć. Eee, I... I, i, i tędy ładnie. Dobra, te, zrobiliśmy troszeczkę sobie przewagę. Tylko czy ta przewaga nam pomoże coś tutaj? Czy ona będzie naszym przekleństwem? Jezu, oni tutaj ścieli wszystkie płotki. Kurde, no normalnie ogrodzenia to my nie mamy tutaj już w ogóle. Jeden plus dla mnie to jest to, że teraz nikt mi tutaj nie kręci się koło e, mojej rury wydechowej. Weź ten pachołek, dziękuję. Nie mogę w nic walnąć. Dobra, pięknie. Oddalamy się. Znaczy, no oddalamy się. Staram się oddalić. Póki co. Ale no to mi nie wychodzi. Jeszcze te słońce, które mi leci prosto w oczy. To mi też nie pomaga. Bo to przeszkadza. Jakbyście teraz zobaczyli, ja bym miał kamerkę włączoną, jak to wygląda, to po prostu byście padli. Po prostu całe promienie, wszystko mi na twarz. Dobra, troszeczkę nitra użyjemy. Tylko dla rozpędu. Więc te wyścigi też są takie spoko. Jeżeli tu się uda w ogóle pierwsze miejsce zdobyć. Znaczy ja się tutaj nie muszę martwić już praktycznie. Ale znając moje szczęście, to jak ja tylko powiem coś o szczęściu, to od razu jest po prostu puf, w coś. Więc ja się nie odzywam może. Zamilknę na, na wieki i będzie. Dobra, chociaż tutaj nie walnęliśmy nic. Eee, chyba ktoś tutaj umarł. Albo próbuje coś zrobić. Bo mnie tam próbuje wyścignąć.
Dobra, mamy finish. Pierwsze miejsce. Elegancko, nie powiem. Już myślałem, że we mnie tam wjedzie, ale nie chciałem, żeby, nie chciałem ryzykować. Dobra, więc mamy, mamy, mamy to. Dobrze, więc weźmy sobie może tutaj wydech, dalej polecimy z wydechem. O, to trzy tysiące kosztuje, bo to jest specjalny specjalist. Dobra, no to złote teraz tutaj kotary zrobimy. Może w tym lesie. Hmm. Dobre rozwiązanie. Trzymajcie kciuki, bo jest pełno zakrętów. Zapnijmy sobie pasy lepiej. Na takich, właśnie tych, tych leśnych, to jest ten czerwony dobry. Patrzcie, jak on wyleciał. To za chłop. Weź się ogarnij. To nie Rajd Dakar. To jest tylko flatout. No patrzcie, no. Dobra. Chciał we mnie, walnął we mnie. No, weźmie ci... Jeden z drugim czerwony. Jeden drugi powinni teraz oberwać ode mnie po prostu takiego baniaka. Co? Chcieliście, kurde, zrobić trójkącik? Nie ma takiej opcji. Nie pozwolę na to. A jeszcze to jakieś kamyki, nie kamyki. Ojej, ojej, mój nos, swędzi mnie nos. Teraz, serio. Kiedy już prawie tego miałem. G G. Wow. Odejdź ode mnie. Czerwony zboczeniec mnie goni.
Dobra, ty se tam walnij. No nie, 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 to już było, to był cios po, poniżej pasa. To był cios poniżej pasa. On dobrze wiedział, że ja z nim wygram. Nie, no to... A. Dobra, trudno. Ej, tutaj to było chamskie po prostu. Cios poniżej pasa. Musiałem wyrzucić po prostu z auta, żeby po prostu wygrać. No, po prostu gra nie fair play. Mm, ale dobra. Przegiął sobie. Więc robimy troszeczkę lepszego speeda. Przyspieszenie. E, bierzemy złoto i lecimy z... Hmm. Czy chcemy to, czy chcemy to? Z jednej strony bym zachęcił się do tego, ale boję się. Boję się, że to przegram. Zobaczymy. Który mi tam walnął w pupę. Wow! Żem poleciał. No, wciskam ten restart. Co za gra! Jezu, co się stało z moim autem? Kabriolet! On prawie dachu nie ma. Tak, jeszcze teraz wyjdź. Nie, ja bym ten wyścig powtórzył, bo to było troszeczkę nie fair. Nie fair przejazd, no ale cóż. Cztery okrążenia, więc może, może coś tutaj jeszcze... Nie ma opcji, żebym coś tutaj zrobił. Nie, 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 bo po prostu te auto mi tutaj skręca, więc sorry, wybaczcie mi, ale powtórka będzie tego wyścigu. No, bywa. No ale dobrze. Mhm. Ten czerwony będzie mnie tutaj prześladował.
Ej, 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 co to jest? Czemu mi tam nagle za- nie zaliczyłeś checkpointa? Widzieliście to? Aż muszę od nowa zacząć zaś. Rozpoczęcie wyścigu, bo chłop sobie tutaj... Dobra, teraz niebieski jakiś. Tutaj. Dziękuję za popchanie. O, ale mnie tutaj zrobił! Nie, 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 to... Uhuhu. Tym, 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 tym. pięćset powtórzeń. Challenge. Accepted. Wow. Dobra. Ważne, że jeden z nich też odpadł. Już myślałem, że mi tam też za- nie zaliczy, co nie? No, mo- może byś restart zrobił? Ta gra naprawdę... Nie wiem, co ona robi, ale ja klikam R, czyli restart, żeby był, a on mi nie restartuje w ogóle tego miejsca, co nie? Dobra, czy płonąca strzała coś wygra w tym wyścigu? Chyba nie. Chyba będę musiał do tych wyścigów. Łe! A dobra. Gincie tam. Ja tu się turlam. Turlając wygram. Na trzeciej pozycji. O ile mi się uda.
No nie, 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 nie! Siódma pozycja, serio? Jeszcze walnij we mnie. Proszę cię, walnij! Wow, lecę! Dobra, koniec wygłupów. Bo wiem o tym, że już tego nie wygram. Nie, nie, nie. Tutaj trzeba mieć troszeczkę szybsze auto. E, więc będę musiał tutaj speed dilation zrobić. A nie po prostu przyspieszenie. Bo co mi po przyspieszeniu, jak tutaj nie mogę ich dogonić top speedem, bo oni sobie robią ze mnie sieczkę. A jeszcze moje auto się tutaj dusi. Dobra, dajesz. Jakim cudem oni są tak szybcy? Dobra, mamy tutaj siódmą pozycję, póki co. Dajesz, a nie tutaj narzekasz, że nie masz. Dobra. Dobra, troszeczkę, ja bym, tak szczerze, ja bym miał jeszcze jedno okrążenie. Mógłbym walczyć. Mógłbym walczyć o tą trzecią pozycję. A tak to miałem dupę bladą i tego nie zrobiłem, więc prawdopodobnie będą dwa odcinki, a nie trzy, raczej, a nie jeden jeszcze. Więc no, zobaczymy. Dobrze, więc jeżeli tamto olaliśmy praktycznie i przegraliśmy, to możemy właśnie zacząć jeszcze ten, tą farmę. Powiem wam, boję się.
No puść mnie, chłopie. No, widzieliście, jak mnie tutaj złapali? Specjalnie, żebym tutaj nie mógł przegonić tego pierwszego. Bo jakbym go przegonił, to już by mieli tutaj dupę bladą. Wyjeżdżaj sobie tam. Ten żółty, żółty, żółty dzban. Za chwilę tutaj dednie. E, zaraz mu coś zrobię. Walnę w niego, czy nie? Czy on sam się ukatrupi? No to jest w drugą stronę. Ten przejazd, co był wcześniejszy taki. Kręty. Dobra, da się to zrobić. No to było chamskie, co ja teraz zrobiłem, co nie? Chciałem w niego walnąć, a ten mi tutaj uniki robi. Ninja! No ale czasem tak jest. Ja próbuję w niego wjechać, a ten mi tutaj ninjitsu robi. Ej, co ten strach tam robi? Ja myślałem, że to człowiek. Że jakiś sąsiad albo coś. Ej, no to było już chamstwo. Dawaj mi tu szybko. Ja cię dorwę. No nie, to było chamskie, co ja se sam zrobiłem, co nie? Taką kamówę. No i co? On się już respił? Dobra. Nara. Serób kółka. Dobrze, my musimy tutaj naprawdę... Wow, prawie lusterko straciłem. No ale... Ale musiałem go tak walnąć. A już się bałem, że jeszcze ze mną wygra, co nie? O. Dobrze, to jest ostatni przejazd. Więc tutaj nie mogę teraz zepsuć wszystkiego. A znając mnie... Dobra, dobra, jeszcze się nie odzywam. Po prostu się nie odzywam, bo za chwilę to coś tutaj sobie wykraczę. Znając moje po prostu sytuację.
Bądźmy cicho, bądźmy cicho, bądźmy cicho, bądźmy cicho, bądźmy cicho. Tu jest traktor. Tak, mamy to pierwsze miejsce. Więc yy, cóż, udało się. Więc ja spróbuję w następnym odcineczku. Hmm. Tylko zobaczmy. Tutaj jest cztery, cztery okrążenia, cztery okrążenia, trzy, trzy, cztery, cztery. Więc jest możliwość, duża możliwość jest taka, że w przyszłym odcinku skończymy to. Ale z drugiej strony chcę jeszcze zobaczyć coś tutaj. Aha, czyli tylko złoto i koniec. Więc yy, zobaczmy jeszcze tutaj statystyki. E, dobra, złoto osiemdziesiąt trzy procent ukończenia gry mamy, więc no nie jest to złe, tak szczerze, ale jeżeli bym chciał coś innego tutaj zrobić, e, dawaj mi to za trzy tysiące, dziękuję. E, silnik za dwa, zablokowane, zablokowane, dwanaście tysięcy turbo, ale boost ponad trzydzieści procent, znaczy trzydzieści tych. E, połysk cylindra to nie. Pakiet filtrów. Se wsadźcie, nie powiem gdzie. Ale dobra, warto by było to w ogóle zrobić. Więc w następnym odcineczku naprawdę będziemy się starać, żeby to przejść. Wtedy może być troszeczkę dłuższy odcinek, tak jak i ten. Więc nie bójcie się. I to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się. Peace yo!